Hejka, post. Zanim powiem, zapomniałem powiedzieć poprzednio, że słowo wilk to też pierwotne imię Rudolf. Ci, którzy uwielbiają tego czerwononosego czworonoga, chyba się teraz boją lub mają kontrast w głowie. Tylko zauważyłem też coś ciekawego od tego filmu, poprzedniego filmu. Bezoar, słowo z tej części Harry'ego Pottera, wywodzi się od kozy lub koziorożca, którego sierść ponoć ma magiczne właściwości. I jeszcze zakończyłem swoją wyprawę w terrarium, gdzie postanowiłem zakończyć od motyli. Tam od bardzo dawna nie byłem. Pamiętam przez mgłę większość rzeczy, ale pamiętam jednego. Nie widziałem tak wielkich motyli. Zwykle w ogrodzie znajduję jakąś szerokość takich skrzydeł, a tam jeden miał szerokość taką, a może nawet większą. A informacja dla innych, przy stajni czy jakoś tak jest miejsce, gdzie można napełnić wodę, więc jeśli się boicie, że zabraknie wam picia, to macie miejsce, gdzie możecie to uzupełnić. A teraz do bieżąco. Skończyłem swoją wyprawę za 10 siódma, a teraz idąc wzdłuż Odry zmierzam do swojego noclegu. Według GPS-u dojście zajmie mi jakąś godzinę, ale to mi nawet pasuje, bo ponownie mam okazję zobaczyć nowy teren. Przez chwilę będzie tylko pod górkę, bo jak sami widzieliście, tu często jeżdżą ludzie na rowerach, choć ciekawe, że tu nie ma ścieżki, ale przynajmniej według koloru chodnika, a nie mapy, którą minąłem. No to się zobaczy. Jeśli jesteście ciekawi jeszcze kilku szkiców, to zobaczycie jakie, to może wieczorem jeszcze je zobaczycie. Ja się mam przed sobą spacer, zdaje się, że na Rakowicce, jeśli nie pomyliłem nazwy. To do zobaczenia przy kolei wieczorem.